Siemanko, siemanko. Witam na kanale Z Grubym na Ryby. Dwa stawy jesteśmy rozstawieni. Miejscowość Ząbrowiec. Nowy nabytek parasol. <laughs> Co wam mogę powiedzieć? Jeden karpik wpadł, ale nie było sensu go pokazywać. Czekamy na większego albo jesiotra. Może amur uderzy. No co? W czułym taczu, nie? Trzymajcie kciuki. Lecimy z tym koksem. No i jak na razie nic się nie dzieje. Oprócz tego jednego karpika, to znaczy coś tam pyka. Coś tam pyka delikatnie. Tutaj chlapy jakieś słyszę, ale to tam chłopaczki sobie nęcą. Adrian ma zaczep. Czyli ma jakąś rybę? To masz rybę czy nie masz? No i gitara. Jak coś tam go pokażę. Moczenie podbieraka. Niech se radzi chłop. Podbierak już w wodzie powinien być, panie.
Panie, tak się nie robi.
No spokojnie. Masz długą sztycę. I mata będzie ochrzczona i podbierak.
Jeszcze jak?
Taki karpiszon. Dobra, dawaj go do wody. Klasa poszedł. <laughs> Jesiotrek Adriana. Pierwszy jego w życiu. Pokaż.
Śmieszna ryba.
Pyszczek ma fajny. Uspokój się. Weź podbierak.
No, dobra.
Czekaj, chyba znowu mnie tak trzymam, no. <laughs> No ci powiem. Panie 82 centy.
No.
Gratulacje. Tylko z nim szybko. Złap go za ogon jedną ręką. Za ogon, no. Tak, tu. No trzymaj. Za ogon trzymaj mocno. Fota. I dawaj go do wody. Gratulacje. Idzie mi w drugi zestaw. Ale to zestaw sobie przerzucimy. O.
Ja pierdziu, jakie kombinacje alpejskie. Ale znienacka podpórka wyszła, wędka z podpórki wyszła. Tak. O, i tak se jedzie. Wybiera strasznie. Wybiera fajnie. Zaraz pójdzie w drugą stronę. No. Tylko nie wypluj. No. Jak ten wiatr mnie irytuje. Tak dzisiaj wieje, że to jest nieporozumienie w ogóle. To jest to fajne w karpiach, że odjazdy są fajne, nie? Dobra, chodź na powierzchnię. Trochę powietrza sobie łykniesz. Pokaż się wujkowi. Ten chyba największy z tych wszystkich dotychczas, bo dzisiejszych, bo wali. Patrzcie, nie chce ryja pokazać, on nie chce być sławny. <laughs> Niech się wymęczy, my mamy czas. On niezbyt. I dobrze, niech traci. Po co się tak szarpać? Tak. Chodź, golasku, chodź. Kurwa mać, spiął się.
Boże, czy ty to widzisz?
Mamy trzeciego dzisiaj. Karp piszona. On się szarpie.
A co on jest, kurwa, Robocop?
Ale bije, ale bije. <laughs> Sportowy, bo sportowy, ale jest frajda. No chodź, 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 chodź. Ty wiatrzycho to mi dzisiaj rozwala konstrukcję, nie? Nie, kukurydza, orzech tygrysi. 6 mm wafters. I tak, ja w swoją, on w swoją. Chlapu, chlapu. Chlapu, chlapu, chlup, chlup.
No, taka trójeczka w standardzie. No już, żeś się nałykał powietrza, to chodź. Co? No. Jest nasz. Kochani, mamy jesiotra. Myślałem, że to kolejny karpiec, któryś z rzędu. Ale jednak to jesiotr. Dosyć okazała sztuka. Jak na tą wodę. Ale ma dzióbek pokaleczony. Dajcie mu tutaj. Nie będzie cię boleć, czekaj. O. Mamy odkażacz. Ja go odkazimy, żeby lepiej się goił. O. Prezentuje się tak. O. Nie jest duży, koło 80. Ale jedziemy z nim z powrotem do wody. A. Świeżo wyciągnięty. Długo się nie męczył. Na wierzchu w dobrej kondycji poszedł. Tak jest, kurwa. Także widzowie, no nie nagrywam wszystkiego, jak wyciągam te karpie, bo 5 karpi wpadło, jeden jesiotr. Wszystkiego nie nagrywam, żeby was nie zanudzić. Ale powiem szczerze, i tak jest zajebiście, tylko ten wiatr trochę dokucza. Wiaterek dokucza i jest lekka kicha, nie? I pamiętajcie, no pomóżcie mi się rozwinąć, kanał rozwinąć. Subskrypcja, jakieś komentarze mile widziane. Chętnie bym jakąś konwersację z wami nawinął. Także może dacie mi coś w komentarzach, jakieś pomysły, co byście chcieli oglądnąć. Czy może teraz ze spinningu, może jakiś spławiczek, jakieś inne techniki. Będę wdzięczny. Także co, no, wędkujemy dalej. My do wieczora siedzimy, się nie poddajemy. <laughs>